Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na książkowe podsumowanie września. Przez chwilę chciałam powiedzieć książkowe podsumowanie sierpnia, bo pierwsza książka, o której chcę Wam powiedzieć, to coś, co czytałam, a właściwie czego przesłuchałam jeszcze w sierpniu, natomiast zapomniałam Wam wtedy o tym powiedzieć. Nick i Charlie, czy też Nick and Charlie, czyli nowelka Alice Oseman uzupełniająca poniekąd serię Heartstopper. Heartstopper to oczywiście komiksy, tutaj no trudno powiedzieć pełnowymiarowy twór, ale taka krótka nowelka o dalszych losach chłopaków. I właściwie to jest tyle, co mogę Wam na ten temat powiedzieć, bo oprócz tego, że przesłuchałam i w momencie słuchania było miłe i urocze, no to właściwie nic więcej nie wiem, bo dzisiaj tak naprawdę o tej książce nie pamiętam. To znaczy, gdybym, wiecie, z pamięci miała przywołać gdzieś tam fabułę i tak dalej, to coś tam było z pójściem na studia i z rozstawaniem się, natomiast szczegółów absolutnie nie pamiętam i to też pokazuje, że ta książka nie była niezbędna, ta książka, no nowelka, nie była absolutnie niezbędna w tym uniwersum, raczej dla fanów, raczej coś na zasadzie Love Creekwood, było uzupełnieniem, nowelką uzupełniającą Simona versus inny Homo sapiens, cały ten świat Simon Versum. Natomiast właśnie Nick and Charlie to jest to uzupełnienie do Heartstopper. Czy potrzebne? Niekoniecznie. Czy urocze? Zdecydowanie tak. O pierwszych właściwych już wrześniowych książkach już Wam na kanale opowiadałam. To były Wojna Makowa i Dziewczyny znikąd. Czytałam je, bo chciałam skonfrontować moją opinię z Waszą, ponieważ to miały być książki, które miały być pięciogwiazdkowe. To miały być te tytuły, które mnie porwą. Wojna Makowa tego niestety nie zrobiła. To był ten tytuł, który mnie trochę wynudził. To znaczy, wiecie, długo nic się nie działo, potem był chaos, potem w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje, potem podejrzewałam jakieś zwroty akcji, a potem książka się skończyła. Ona była poprawna w sensie budowy, fantastyczna, jeśli chodzi o debiut, natomiast sama ta historia mnie nie porwała. To nie było coś takiego, co nawet ze względu na rozmiar chciałabym teraz biec i czytać kolejną część. Owszem, jestem ciekawa, co działoby się w tej historii dalej, natomiast chyba nie do tego stopnia, żeby chcieć brnąć przez kolejne ileś set stron, bo obawiam się, że może być podobnie właśnie jak w Wojnie Makowej, że wiecie, zapowiedzi będą wielkie, a zawartość trochę rozczarowująca. Dziewczyny znikąd natomiast to jest książka, która nie potrafi mi wyjść z głowy. Ona w momencie czytania mnie nie zachwyciła. Ja wiedziałam, że ona jest ważna, potrzebna, mądra, merytoryczna i tak dalej. Ma swoje minusy, ale ona zostaje po przeczytaniu. Ona powoduje, że zaczynamy myśleć. Ona nie zachwyca w czasie lektury, ale potem uruchamia jakieś tam trybiki w głowie i zaczyna się nad tą książką człowiek zastanawiać. Z mojego zastanawiania wyszło tyle, że uważam tą książkę za naprawdę dobrą i potrzebną. To nie do końca była lektura dla mnie, nie tak wyobrażałam sobie poszczególne wątki, może nie takiego rozwiązania pewnych wątków bym chciała. Część rzeczy była nazbyt idealistyczna, część była nazbyt, powiedzmy, utopijno-negatywna, taka dystopijna.
No ale w ogólnym rozrachunku to jest ważna książka, z którą uważam, że powinniśmy się zapoznać. Powinno być o niej więcej, po prostu powinno się ją czytać i powinno się dyskutować o kwestiach, których książka dotyka. A dotyka m.in. kultury gwałtu i kultury właściwie usprawiedliwiania sprawcy i obwiniania ofiary. Wiecie, złoci chłopcy przecież nie mogą zrobić nic złego, bo są dobrymi uczniami, dobrymi sportowcami, świetnymi synami, no więc to na pewno jest wina tej dziewczyny, bo ona się o to sama prosiła. To jest trochę podobny właśnie ten zabieg, co w Girl Made of Stars, czy właśnie w Sama się prosiła, Asking for It. Chociaż tam problem jest pokazany z innej strony. W Dziewczynach znikąd trochę inne ujęcie, ciekawe i na pewno ważne do dyskusji. Moja kolejna wrześniowa lektura to było Miłosne graffiti Jen Bennett. Historia, po której nie spodziewałam się absolutnie niczego. Chwyciłam ją po prostu w bibliotece z półki, wiecie, dla rozluźnienia, mając świadomość, jaki typ książek pisze Jen Bennett. Nie byłam rozczarowana. Jakby sama fabuła może nie była szczególnie oryginalna i można by było powiedzieć, że wykorzystywała pewne kliszowe elementy z innych młodzieżówek. Natomiast to, co mi się podobało, to specyficzne zainteresowania bohaterów. Bo na przykład główna bohaterka zajmowała się szkicowaniem jakby narządów ludzkich, organów. Ona chciała generalnie ilustrować podręczniki do biologii na przykład, więc szkicowała zwłoki gdzieś tam w szpitalu w kostnicy. Natomiast chłopak z kolei podejrzewano, że jest graficiarzem, to znaczy w mieście grasował pewien graficiarz, tam ozdabiał słowami jakieś elementy, które ozdobione być nie powinny. No i bohaterka dowiaduje się, że tak, to ten chłopak. Nie jest to ogromny spoiler, to co wam teraz mówię, bo motywacja tego chłopaka tak naprawdę do tworzenia tego graffiti to jest właśnie jakby najciekawszy element w tej książce. Więc to nie była zwyczajna młodzieżówka, to nie było coś tak prostego jak książki Kasie West, a jednocześnie nie był to bardzo jakiś tam skomplikowany, ciężki temat właśnie upchnięty w postać młodzieżówki, więc ja byłam pozytywnie zaskoczona. Nie liczyłam na zbyt wiele, dostałam naprawdę przyzwoitą książkę, więc teraz z czystym sumieniem mogę Wam ją polecić. Podobnie mogę polecić Wam mój patronat, to znaczy to jest logiczne, bo jeśli coś jest moim patronatem, to wiadomo, że to polecam. Książka Zawsze i na zawsze Klaudii Bianek, czyli kontynuacja Życia po tobie. Oczywiście o fabule książki nie mogę Wam więcej opowiedzieć. Troszkę napomknęłam, robiąc film o Klaudii Bianek i w ogóle o jej książkach, czyli K jak Klaudia Bianek, kolejny odcinek autorskiego alfabetu, który pojawił się we wrześniu na kanale. Oczywiście link do tego filmu będzie w opisie. Mówiąc cokolwiek na temat tej historii, mocno bym ją zaspoilerowała, zarówno jakby ten tom, jak i poprzedni. Nie sposób mówić o drugim tomie, bo to jest bezpośrednia kontynuacja, więc nie sposób tutaj mówić i nie zaspoilerować. Więc ograniczę się do powiedzenia, że Klaudia Bianek znowu dała radę. Znowu dała książkę, która może nie zaskakuje wydarzeniami, może nie zaskakuje niespodziewanymi zwrotami akcji, ale daje dużą dawkę emocji. I te emocje są takie bardzo żywe i prawdziwe. One faktycznie są wyczuwalne w tych bohaterach, są wyczuwalne w ich zachowaniu. Czytając, ja nie miałam poczucia i nie miałam takiej potrzeby wywracania oczami, Że bohater robi coś kompletnie irracjonalnego, bo rozumiałam tych bohaterów, bo rzeczy, które zostały mi w książce przedstawione, były na tyle wiarygodne, że byłam w stanie usprawiedliwić pewne zachowania i je zrozumieć, nawet jeśli może ja nie zachowałabym się tak samo. Jak przeczytałam zakończenie tej książki, to musiałam napisać jakby wiadomość z pretensjami do Klaudii, że znowu mi to zrobiła, no bo to jest znowu tego typu zakończenie, którego ja nie chciałam widzieć, a z drugiej strony ono mnie satysfakcjonuje jako czytelnika, bo daje mi nadzieję na kolejny tom i na kolejne interesujące wydarzenia. Więc jeśli kolejny tom oczywiście się pojawi, to będę Wam o nim opowiadać. Na razie polecam zawsze i na zawsze. Moja kolejna wrześniowa lektura to było Najgłośniej krzyczy serce Martyny Senator. Tym razem podejście nie w ramach tej serii z popiołów, z ciszy, z nicości i tak dalej, którą mieliśmy poprzednio. Zupełnie nowa historia, historia dotycząca przede wszystkim przemocy i hejtu. To, co mi się w tej książce podobało, to podkreślenie, że trzeba mieć, może nawet nie tyle spadochron, co trzeba mieć wokół siebie grupę ludzi, którzy będą Cię wspierać, będą Ci pomagać. Podkreślenie tego, jak ważne jest wsparcie. Do mnie ta historia nie do końca trafiła. Obawiałam się, że bardziej trafi, bo temat, powiedzmy, znęcania się fizycznego czy psychicznego nie jest mi bardzo daleki. Ja w szkole, no nie powiem, żebym była popychadłem, ale no byłam, powiedzmy, ofiarą niewybrednych zachowań różnych moich rówieśników na różnych etapach edukacji. Więc myślałam, że ta książka jakby uderzy bliżej. Nie zrobiła tego, nie ma tutaj takich elementów, które jakoś bardzo mocno by mną wstrząsnęły. Natomiast cieszę się właśnie, że temat został w ogóle poruszony. Książka jest skierowana raczej do tych młodszych czytelników, powiedziałabym z tego przedziału wiekowego, nie wiem, 14-16, tego wieku, który jest chyba najbardziej dotknięty właśnie takim niewybrednym zachowaniem, powiedziałabym, rówieśników, właśnie tym hejtem, czy przemocą słowną, czy faktyczną fizyczną. W związku z tym, biorąc pod uwagę to, do jakiej grupy to jest skierowana książka, to jest potrzebny tytuł. Potrzebny do tego chociażby, żeby go przeczytać, zwrócić uwagę na to, że istotne jest właśnie to posiadanie wsparcia, bycie wsparciem dla innych osób. No i to jest też dobry jakby temat do dyskusji. Można fajną dyskusję przeprowadzić na podstawie tego tytułu, natomiast nie jest to absolutnie powalająca książka, która starszym czytelnikom da bardzo wiele. Jeśli ktoś miał jakby zbliżone doświadczenia, może ją odczuwać bardziej. Ja uważam, że jest przeciętniakiem poruszającym ważny temat. We wrześniu, tak jak widzieliście na kanale, zabrałam się też za czytanie tak jak Karolina Come Book. Jeśli nie widzieliście jeszcze tego odcinka, to link do niego oczywiście będzie w opisie. Czytałam 5 książek tak, jak czytałaby Karolina. Czy też tak, jak mogłaby czytać, bo nie wszystkie z tych książek opisywała na swoim kanale. Pierwsza książka właśnie to była ta, o której Karolina nie mówiła, ale której autora kojarzyłam właśnie z jej kanału. Słyszałam o nim dużo. Wojciech Tochman, Pianie kogutów, płacz psów. To jest dobry reportaż, na tyle, na ile moim zdaniem reportaż może być dobry, no bo trudno mi jest oceniać jego wiarygodność, trudno mi jest oceniać rzeczywistość oddania pewnych sytuacji, zachowań, postaci i tak dalej. Nie byłam w Kambodży, nie mam o tych realiach pojęcia, więc biorę na słowo to, co napisał mi autor. To, jak to napisał, nie do końca do mnie trafia, to znaczy ja nie do końca lubię ten sposób prowadzenia reportażu, wolę jednak opisywanie sytuacji i raczej takie chłodne podchodzenie do tematu, niż pokazywanie jakiejś większej sytuacji, tak jak tutaj konfliktu i właściwie ludobójstwa w Kambodży i jego skutków przez pryzmat ludzi. Nie do końca do mnie ta forma trafiła, natomiast jakby cieszę się, że miałam okazję zapoznać się z tym tytułem, wyciągnąć pewne wnioski po lekturze. On mnie też zachęcił do tego, żeby dowiedzieć się trochę więcej na temat tego tematu. Więc z tej perspektywy cieszę się, że przeczytałam, natomiast nie było to nic wybitnego. Druga książka, którą czytałam jak Karolina, to było Let's Talk About Love, Claire Kahn. I to jest faktycznie książka mówiąca o miłości, tylko że może nie w taki bezpośredni sposób. To znaczy, główna bohaterka jest osobą aseksualną i w związku z tym ma pewne problemy w wchodzeniu właściwie w nowy związek. Jeden związek się rozpada na początku książki, w trakcie ona buduje kolejny, równolegle gdzieś tam relacje rodzinne, relacje przyjacielskie i tak dalej. I dość, mam wrażenie, ważna dyskusja na temat romantyzowania w pewnym sensie w popkulturze właśnie motywów romantycznych i właśnie miłości. To znaczy pokazywania w mediach, w popkulturze, w filmach, w telewizji, w książkach i tak dalej, właśnie takiego wzorca takiej pierwszej miłości, takiej miłości od pierwszego wejrzenia i tak dalej, idealizowanie tego szczęśliwego zakończenia, tego motywu księżniczki i księcia i tak dalej. To jest książka fajnie poruszająca tą dyskusję, jakby odczarowująca trochę ten wątek, pokazująca, że miłość to nie są tylko wielkie gesty i to nie jest tylko zakończenie jak z bajki, tylko również i inne różne elementy i że na związek, na jakąkolwiek relację trzeba pracować, trzeba w nią coś włożyć, ale jednocześnie to jest też książka, która nie uniknęła tych wszystkich takich standardowych elementów i trochę właśnie tego idealizowania, bo na przykład główny bohater, właściwie no taki drugi główny bohater, obiekt zainteresowań naszej głównej bohaterki, czyli Alice, w pewnym momencie jest idealizowany i on jest pokazywany, kreowany w taki bardzo właśnie idealistyczny sposób, jaki to jest wspaniały, cudowny, wyrozumiały, dobry, ciepły, etc. Co trochę, mam wrażenie, kłóciłoby mi się z faktycznymi jakimiś tam realiami. Natomiast książka fajna, dobrze napisana, nie była wybitna, ale na pewno jest do przeczytania. Książką, o której z pewnością mogę powiedzieć, że jest tą jedną z wybitnych, to jest Naondel. Tak jak Maresi mnie nie zachwyciło, nie było jakieś takie, wiecie, porywające, tak Naondel dało mi to wszystko, czego mi brakowało w Maresi. A konkretnie o tym wszystkim, czego mi brakowało i czego doświadczyłam czytając, to właśnie w tym filmie, gdzie czytałam, tak jak Karolina, tam więcej moich wrażeń, moich jakichś takich przemyśleń, również o kolejnej wrześniowej książce, czyli A Woman is No Man. To kolejny tytuł, o którym Karolina dużo mówiła, który wzięłam sobie do tego wyzwania i o którym w tamtym filmie mówię Wam więcej. We wrześniu zabrałam się też za polskie queerowe Young Adult, czyli Hurt/Comfort. Założenie było super. Ja w ogóle idei tej książki dość mocno kibicowałam, gdzieś tam wewnętrznie, może nie mówiłam o niej dużo na kanale, bo też nie wiedziałam za bardzo, o czym to będzie książka, ale jak pojawiła się informacja, że ma się ukazać polskie YA Polska książka młodzieżowa z motywami queerowymi, byłam kupiona. Byłam bardzo kupiona i zastanawiałam się, jak to będzie ograne. No i niestety nie było ograne dobrze. Książka jest bardzo sztampowa, bardzo przeciętna, oparta na po prostu tonie standardowych motywów, ale to, co mnie w niej zabolało najbardziej, to motyw mutyzmu wybiórczego głównego bohatera. Mianowicie Artur nie odzywa się do ojca, ale w pierwszym momencie to nie zostaje w książce w ogóle wytłumaczone, tylko wiemy o tym, że on zostaje zaczepiony w autobusie i odpowiada w języku migowym. Co było dla mnie w ogóle mega dziwne, bo nigdzie wcześniej nie było nakreślone, że ta postać jest głucha, w związku z czym skąd znajomość języka migowego, skoro rozmówca też jakby nie jest głuchy i nie komunikuje się w ten sposób. Dopiero w drugiej połowie książki dowiadujemy się, dlaczego Artur nie odzywa się z wyboru do pewnych osób i z jakby przyczyn zdrowotnych, trochę psychicznych może do innych osób, w szczególności tutaj do ojca. Wątek związany z tym ojcem i zakończenie tego elementu jest hollywoodzkie do przesady, po prostu do bólu i niestety bolało mnie czytanie tego, bo naprawdę było mega przewidywalne. Natomiast jeśli chodzi o to właśnie miganie, żeby uniknąć komunikacji w jakichś takich sytuacjach społecznych, wydawało mi się to trochę nie na miejscu. Jakby nie jestem dobrą osobą, żeby tutaj to oceniać, czy to było poprawne, niepoprawne i czy stosowne i tak dalej, ale wydaje mi się, że jednak nie było to najlepsze pokazanie jakby zachowania, stosowności pewnego zachowania. Tutaj może powinny się wypowiedzieć osoby jakoś bardziej dotknięte tematem. W każdym razie uważam, że stosowanie, pokazywanie, że można stosować język migowy po to, żeby uniknąć sytuacji jakichś takich komunikacyjnych w życiu, jest delikatnie mówiąc nie na miejscu. Generalnie książka mi się nie podobała. Była bardzo dużym przeciętniakiem i oczekiwałam dużo, dużo więcej. Jeśli chodzi o polskie New Adults właśnie z motywem queerowym, czy Young Adult z motywem queerowym, to jednak wolę książki Natalii Osińskiej. One też nie są pozbawione wad, ale mam wrażenie, że są jednak mniej sztampowe i mniej napakowane takimi może nie do końca poprawnymi wzorcami jak Hurt/Comfort. A propos książek queerowych, na drobne wspomnienie, bo właściwie nie skończyłam tej książki, ale przeczytałam jej większość, zasługuje Will Grayson, Will Grayson. Ja mam generalnie taki zeszycik, w którym notuję sobie wszystkie te książki queerowe i odhaczam sobie te, które już przeczytałam. Odhaczam to sobie taką ładną tęczą, no i to było jedyne okienko, to właśnie przy Willu Graysonie, to było jedyne okienko, którego nie miałam zakolorowanego. No więc wiecie, potrzeba takiego perfekcjonizmu i tak dalej sprawiła, że sięgnęłam po tą książkę, jak znalazłam ją w bibliotece. Ale nie przebrnęłam. Nie jestem po prostu w stanie przebrnąć przez tą książkę. I język, i styl, i kreowanie postaci, nic mi tam nie pasuje. Wszystko mi tam przeszkadza, książka mnie denerwowała, nie miałam żadnych przyjemnych wrażeń w czasie lektury, więc stwierdziłam, nie będę się męczyć, po prostu odłożę. Przeczytałam mniej więcej 3/4, więc myślę, że mogę spokojnie odłożyć i powiedzieć, słuchajcie, to nie jest dla mnie.
Oczywiście wiem, że są fani Johna Greena i są fani tego stylu pisania, ja do nich nie należę, więc wiecie, no nie mogę powiedzieć, że przeczytałam, no ale też nie powiem, że nie przeczytam, bo jednak 3/4 za mną, więc wrzucam sygnalnie. No i na koniec we wrześniu wymyśliłam sobie jeszcze jedną rzecz. Rzecz zobaczycie jeszcze w dalszej przyszłości, ale już mogę, myślę, Wam ją naświetlić, bo mówiłam też o niej na Instagramie, że postanowiłam wrócić do Jeżycjady. Jeżycjada kiedyś była jedną z moich ukochanych serii. Jak miałam te 12-13 lat, to było to, co zaczytywałam, więc stwierdziłam, że wrócę do Jeżycjady, żeby sprawdzić, jak się mi ją będzie czytało dzisiaj. No i na tym etapie jestem po przeczytaniu książek 6, od właściwie nienależącego do Jeżycjady Małomównego i rodziny, przez szóstą klepkę, Kłamczuchę, Kwiat Kalafiora i Idę Sierpniową na Opium w rosole skończywszy. Oczywiście serię będę kontynuować, nagrywam to swoje doświadczenie i swoje opinie, więc już ten film Wam zapowiadam, zapraszam na niego. Jeżeli będziecie zainteresowani tym, jak zmieniło się moje zdanie o Jeżycjadzie po 15 latach, no i co sądzę o nowych tomach, które są już dość kontrowersyjne, to zapraszam, może w październiku już ten film uda mi się Wam zaprezentować. To oczywiście zależy od tego, kiedy uda mi się dostać wszystkie książki w bibliotece. Tyle w temacie wrześniowych lektur. Tak jak zwykle czekam na Wasze podsumowania miesiąca. Napiszcie w komentarzu koniecznie, co czytaliście. Jeżeli nie widzieliście ostatniego filmu, to będzie tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!